Dzień dobry kochane, witam Was gorąco, gorąco, bo w schematach letnich. Wiem, że długo wyczekiwanych, już niejednokrotnie pytałyście mnie o to, kiedy się ukażą. No i wreszcie są. Od razu pragnę wyjaśnić, że schematy letnie będą zbudowane na kanwie schematów wiosennych, więc jeżeli już ze mną przebyłaś tę drogę, to będzie Ci na pewno znacznie łatwiej, ale oczywiście o szczegółach też sobie dzisiaj porozmawiamy. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych schematów, wytłumaczę, czego skóra potrzebuje latem. Wytłumaczę oczywiście, dlaczego taki, a nie inny zamysł jest zastosowany w danym schemacie pielęgnacyjnym, czego dana skóra potrzebuje, więc wszystkiego dokładnie się dowiecie z dzisiejszego odcinka. Zanim przejdę do omawiania poszczególnych schematów, pragnę Wam przypomnieć o próbie uczuleniowej. To jest ważne w szczególności dla osób, które mają skórę wrażliwą, reagującą na różnorakie substancje aktywne i dla osób, które zaczynają przygodę z moimi schematami pielęgnacyjnymi. To jest bardzo istotne. I jeszcze, zanim Wam opowiem, jak ta próba powinna wyglądać, to pamiętajcie o tym, żeby nie wdrażać momentalnie wszystkich kosmetyków, a rozpocząć przygodę tylko od sześciu podstawowych. Co to znaczy? Jeżeli zmieniasz schemat pielęgnacyjny, to tak samo warto postąpić, żeby momentalnie nie wdrażać całego arsenału, a jeżeli zaczynasz, to zacznij od właśnie minimalistycznej pielęgnacji. Czyli będzie to olejek do demakijażu, żel lub pianka myjąca, tonik, serum, krem pielęgnacyjny nawilżający i preparat z filtrem. Sześć kosmetyków. I teraz będąc właśnie przy próbie uczuleniowej od razu wyjaśniam, że macie sześć miejsc, gdzie możecie wykonać tą próbę uczuleniową już pierwszego dnia, jednego dnia w zasadzie. Próbę uczuleniową wykonujemy za uchem, w wewnętrznej, w wewnętrznym zgięciu tutaj łokciowym i w wewnętrznej części nadgarstka. Taką skórę należy przemyć mydłem bądź delikatnym żelem myjącym, osuszyć i nałożyć odrobinę danego preparatu. Nakładamy dosłownie kropelkę, jeżeli jest to krem, to ilość gdzieś groszku maksymalnie. Pozostawiamy na kilka minut, zmywamy skórę i obserwujemy ją przez kompletną dobę. Jeżeli tyczy się to preparatu typu peeling, bo na przykład już jesteś wdrożona w moje schematy pielęgnacyjne i chcesz spróbować na przykład taki preparat jak peeling, a jest w instruktażu, żeby stosować go, tylko nakładać go na minutę, to nakładamy go na minutę, zmywamy i obserwujemy znowu skórę przez dwadzieścia cztery godziny. Co nas powinno zaniepokoić? Wysypka, swędzenie, pieczenie, zaczerwienienie, złuszczanie, niekontrolowane złuszczanie, bo po peelingu oczywiście może wystąpić. Yy, i jakiś obrzęk skórny. Jeżeli coś takiego się zdarzy, to znaczy, że ten kosmetyk nie jest dla nas odpowiedni, a jeżeli jest wszystko ok, to możemy przystąpić do ich stosowania. I teraz, kochane moje, przede wszystkim, jeżeli chodzi o zamysł moich schematów letnich, to od razu tłumaczę, że są one kontynuacją schematów wiosennych. Dosłownie tylko drobne, takie poszczególne kosmetyki zostały wyłączone, które nie mogą być stosowane latem, jak chociażby preparaty z nagietkiem. Czyli jeżeli na przykład stosowałyście krem nagietkowy, to teraz on nie będzie obecny w schemacie letnim, ze względu na to, że nagietek jest substancją fotouczulającą, czyli powodującą w kontakcie ze słońcem reakcję alergiczną, czyli nie wolno takich substancji stosować. I uwaga od razu taka, że jeżeli masz taki preparat, to absolutnie niestety już teraz w czerwcu go nie wolno stosować, bo jest naprawdę duże nasłonecznienie. Zanim jednak przejdę do instrukcji właśnie tutaj kompletnej, to pragnę jeszcze wyjaśnić jedną rzecz. Oprócz tego, że schematy letnie są kontynuacją, to jeszcze stworzyłam po to y, okalające je filmy, które mają Wam całą tą pielęgnację wspomóc i zrozumieć jeszcze cały zamysł letniej właśnie, y, letniej troski o skórę. Czyli ostatnio stworzyłam regenerację skóry przed latem. To jest specjalnie dla osób, których skóra jest przesuszona, ściągnięta, tam gdzie mamy naruszoną barierę hydrolipidową. Żeby dobrze wejść w lato, żeby dobrze ta skóra mogła przetrwać, co, poniekąd, co tu dużo mówiąc, trudne y, warunki atmosferyczne, musi być dobrze przygotowana. Po to właśnie stworzony ten film, żeby Wam pomóc, żebyście mogły tę skórę zregenerować. Stworzyłam też film Retinol latem, gdzie macie kompletną instrukcję, w jaki sposób z nim postępować i czy można, czy nie można go stosować. Można stosować, ale właśnie w, w zastosowaniu poszczególnych mm, moich rad, dlatego że wtedy ta skóra, ona odpowiednio się zachowuje, ona jest odpowiednio pielęgnowana. Nie wolno zaczynać z retinolem na hura. To jest substancja, która ma towarzyszyć Wam na lata, ale trzeba z nią postępować ostrożnie. Więc tutaj odsyłam do mojego filmu o retinolu latem. A już za chwilkę, bo dziesiątego czerwca ukaże się film o kwasach latem, gdzie dokładnie też Wam wszystko wytłumaczę, w jaki sposób dane preparaty stosować, jakie kwasy mogą być obecne latem, a jakie nie. I to oczywiście też macie ujęte już w gotowych schematach letnich. I kochane moje, teraz jeżeli chodzi o instrukcję stosowania wszystkich schematów pielęgnacyjnych, to ważna sprawa jest taka, dla tych osób też, które w ogóle jeszcze się nie zaznajomiły, to wytłumaczę, na tym to, na czym to wszystko polega. W każdym schemacie pielęgnacyjnym macie pielęgnację dzienną i pielęgnację wieczorną. Oprócz tego pielęgnacja dzienna jest podzielona na poszczególne kroki, w tym oczyszczanie i pielęgnację, i każdy z nich jest jeszcze podzielony, czyli tu macie dokładnie wytłumaczone w podpunktach, co po czym ma następować, co po czym stosować. To samo jest w pielęgnacji wieczornej. Zaznaczę tylko, że jeżeli chodzi o pielęgnację dzienną, to ona codziennie jest taka sama, czyli codziennie powielamy te same czynności i takie same kosmetyki. Jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną, tu też macie bardzo dokładnie wytłumaczone. Oczyszczanie będzie codziennie takie samo, a jeżeli chodzi już o kosmetyki pielęgnacyjne, tu będziecie miały zmianę. Czyli jeżeli będziemy na przykład stosowały retinol, retinal czy bakuchiol, tu macie wyszczególnione dni. To samo tyczy się peelingu kwasowego czy dodatkowych y, preparatów uzupełniających, takich jak maski oczyszczające zmywalne czy maski w płachcie. I dziewczyny kochane, sprawa wygląda następująco. Analogicznie, tak jak w przypadku schematów wiosennych, tworzycie kompletną listę kosmetyków, czyli macie na mojej stronie sekrety cery kropka p l kartkę do wydruku, do wypełnienia listą poszczególnych kosmetyków. Wybieracie po jednym z kosmetyków z danego kroku, zapisujecie na tej liście i możecie sobie taką listę wydrukować i powiesić na lustrze. Ważna bardzo informacja, bo już niejednokrotnie mnie o to prosiłyście, żeby te kosmetyki tak się nie zmieniały. W związku z tym, tak jak wspomniałam, skoro schemat letni jest kontynuacją schematu wiosennego, to tak jest właśnie w istocie, czyli sporo kosmetyków znajdziecie ze schematów wiosennych, ukazało się kilka nowości z wyłączeniem poszczególnych kosmetyków, które nie mogą być po prostu latem stosowane. Więc te schematy są dość podobne, ale tak jak mówię, w oparciu o wyłączenie kosmetyków i do, y, dodaniu kilku dosłownie nowości. W każdym z kroków pielęgnacyjnych macie nawet jeszcze dłuższą listę do wyboru, tak żeby każda z Was mogła wybrać coś dla siebie. Każdy z tych kosmetyków oczywiście jest tak dostosowany, że będzie odpowiedni, więc nie miejcie wątpliwości, że wybierając z danego kroku pielęgnacyjnego, czy aby dobrze wybrałam. To jest wątpliwość, którą ja mogłabym mieć, ale właśnie po to tworzę Wam te schematy pielęgnacyjne, żeby z Was zdjąć te wszystkie e, takie niuanse, żebyście nie miały tych wątpliwości. I teraz, jeżeli chodzi o poprowadzenie krok po kroku, w jaki sposób stworzyć taki schemat pielęgnacyjny, to wszystko to dokładnie omówiłam w schemacie wiosennym. Tam macie kompletny instruktaż, poprowadziłam Was tam krok po kroku, czyli za rączkę, żeby Wam wyjaśnić wszystko dokładnie, w jaki sposób powinno to przebiegać. Tylko wygląda to w ten sposób. Uwaga, spójrzcie. Mamy poranek. Rano przez cały tydzień będziecie miały takie samo oczyszczanie i taką samą pielęgnację. Zaczynamy od oczyszczania. Macie dwa kroki. W kroku numer jeden, na przykładzie cery numer jeden, mamy do wyboru pięć kosmetyków. Wybieracie jeden z tych kosmetyków. Jeżeli któryś z tych kosmetyków na liście już stosujecie, to tak jak wspomniałam, wykańczacie dany ten kosmetyk, możecie zużyć dwa opakowania i wybierzcie wtedy inny z listy. Mam nadzieję, że to jest jasne. Następnie Po wybraniu jednego kosmetyku wpisujecie sobie do schematu, do kroku pierwszego ten wybrany kosmetyk. Przechodzimy do kroku drugiego. Jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, to śmiało zadaj mi pytanie w komentarzu, a chętnie pomogę. Teraz przechodzę do instrukcji stosowania wszystkich schematów pielęgnacyjnych. Taka instrukcja znajduje się oczywiście na mojej stronie, więc śmiało, jeżeli tutaj czegoś nie dosłyszysz, nie zrozumiesz, możesz to sobie jeszcze wszystko przeczytać. Podobnie jest w przypadku próby uczuleniowej, więc wszelkie informacje są na stronie dostępne. Odnośnie instrukcji. Po pierwsze, wybierz po jednym kosmetyku z każdego kroku. Dwa. Jeżeli zużyjesz dwa opakowania danego preparatu, wymień na inny kosmetyk z danego kroku. Ważne, jeżeli już zużyłaś dwa opakowania, nie powielaj. To jest, wielokrotnie o tym mówię, warto zmieniać kosmetyki, bo nasza skóra po prostu zmienia się dynamicznie i też zmieniają się jej potrzeby. Następnie plus minus oznacza, że jest to punkt uzupełniający, jeśli chcesz wzbogacić swoją pielęgnację. To wzmocni nawilżenie skóry. Następnie, jeżeli masz jeszcze jakiś kosmetyk w opakowaniu, zużyj go do końca, a dopiero potem wybierz kolejny z danej listy. I teraz uwaga, wyjątkiem są kosmetyki z wysoko stężonymi kwasami. Jeżeli stosujesz kosmetyk z retinolem o wysokim stężeniu, pół procent czy dwa procent i skóra dobrze go toleruje, kontynuuj jego stosowanie przez całe lato. Jeżeli jeszcze nie stosowałaś retinolu czy retinalu, nie sięgaj już po niego. Rozpocznij przygodę z tą substancją dopiero we wrześniu. To jest bardzo ważne. Możesz zastąpić tę substancję bakuchiolem. Absolutnie w tym momencie nie prowadzimy żadnych doświadczeń z retinolem. Nie włączamy teraz tej substancji. Mamy tyle naprawdę miesięcy do popisu, że od września sobie śmiało możesz budować tolerancję, a teraz jest już na to za późno. Czyli retinol jest dla osób, bym powiedziała, już stosujących, dla osób wprawionych. Jeżeli stosujesz retinol, retinal i Twoja skóra mimo zbudowanej tolerancji zareaguje podrażnieniem, pomiń jedną aplikację w tygodniu i nałóż dopiero za tydzień. Możesz nałożyć kosmetyk na trzydzieści minut, a następnie zmyć wodą, kosmetyk z retinolem, zaznaczam, czy z retinalem, a następnie zmyć wodą lub nałożyć kosmetyk z retinolem czy retinalem na krem nawilżający po upływie dziesięciu minut. Jeśli mimo to podrażnienie pojawi się ponownie, odstaw preparat z retinolem czy retinalem i wróć do niego we wrześniu. Wszelkie szczegółowe informacje znajdziesz, tak jak właśnie wspomniałam, w filmie o retinolu latem. Po to właśnie macie te dodatkowe filmy jeszcze w oparciu o schematy pielęgnacyjne. Następnie, jeżeli po którymś kosmetyku zauważysz na skórze jakiekolwiek podrażnienie, pieczenie, szczypanie lub wystąpi wysypka, przerwij jego stosowanie.
Jeżeli czujesz, że skóra wymaga silniejszego nawilżenia lub odżywienia, stosuj częściej maski w płachcie, maski nocne oraz esencje, a jeszcze dodatkowe informacje znajdziesz w moim filmie o regeneracji skóry przed latem. Czyli tak jak widzisz, tutaj jest wszystko dokładnie bardzo przemyślane, żeby jeszcze lepiej poprowadzić tą Twoją pielęgnację i jeszcze dokładniej poprowadzić Cię za rękę. Zaczynamy od cery numer jeden i jest to cera mieszana, skłonna do przetłuszczania, błyszczenia i zaskórników, czasami pojawiające się pryszcze, prosaki, mieszana lub tłusta z naruszonym płaszczem hydrolipidowym oraz dojrzała problematyczna. Tu niejednokrotnie pytacie mnie właśnie, mając cerę dojrzałą ze skłonnością do zaskórników, do przetłuszczania, to jest odpowiedni dla Was schemat. Jaki jest mój zamysł pielęgnacyjny latem dla takiej cery? Bo to jest bardzo istotne. Oczywiście, jak zawsze, regulacja pracy gruczołów łojowych, ale jednocześnie z zastosowaniem lekkich kosmetyków nawilżających, bo pamiętajmy o tym, że latem nie możemy przesadzić z takim przesuszeniem cery, bo mamy działanie dużej temperatury i słońca, więc tu musimy ten balans zachować. Regulacja pracy gruczołów, zapobieganie powstawaniu zaskórników, czyli delikatne złuszczanie, ale zaznaczam delikatne. Wszelkie kosmetyki złuszczające macie przeniesione na wieczór, więc tutaj nie zastanawiajcie się nad tym, czyli jeżeli mam jakieś delikatne kwasy, one są przeniesione na wieczór. Tak samo jest z peelingami kwasowymi. Tak jak mówiłam, śmiało możecie tutaj nadal stosować retinol, on też będzie w dużej mierze Wam pomagał właśnie w kwestii zaskórników czy regulacji pracy gruczołów łojowych. Dodatkowo oczywiście jest jak zawsze ujęta tutaj pielęgnacja przeciwsłoneczna, są odpowiednie też maski oczyszczające, ale wszystko jest w oparciu o bardzo lekką pielęgnację nieobciążającą gruczołów łojowych, bo taka cera zwyczajnie w świecie ma bardziej upłynniony łój pod wpływem ciepła, wtedy się bardziej błyszczy, więc tutaj moim zamysłem jest to, żeby ta pielęgnacja była jak najlżejsza. Jeżeli y, okaże się, że zastosujesz wszystkie kroki pielęgnacyjne poranne i będzie dla Ciebie to za ciężkie, to możesz w tym momencie zrezygnować nawet z kremu i tylko na serum nakładać preparat z filtrem i to będzie zupełnie ok. Naprawdę nic niepokojącego się z taką cerą nie stanie, a będzie dla Ciebie korzystniej, bo pielęgnacja będzie po prostu lżejsza.
Teraz czas na cerę numer dwa, czyli jest to cera sucha, skłonna do podrażnień, wrażliwa, z naruszonym płaszczem hydrolipidowym, łuszcząca się, ściągnięta, z atopowym zapaleniem skóry, dojrzała ze skłonnością do przesuszeń, cera dojrzała bez problemów i dojrzała pozbawiona jędrności. Więc jeżeli masz zwyczajnie po prostu cerę dojrzałą, z lekką skłonnością do przesuszeń, to też jest odpowiedni dla Ciebie schemat. Mówię o tym, bo też takie pytania się pojawiały. Jaki jest mój zamysł tutaj pielęgnacyjny? Przede wszystkim najważniejsze, żeby zbudować odpowiednią ochronę przed promieniami słonecznymi. Nie mówię tu stricte o ochronie U V, tylko mówię o odbudowie płaszcza hydrolipidowego. To jest cały zamysł, żeby tutaj tę skórę utrzymać w ryzach. Taka skóra jest najbardziej narażona na działanie ciepłej temperatury i światła słonecznego. Czyli tutaj Wasza pielęgnacja jest wyraźnie nawilżająca, odżywcza, regenerująca. Jest dużo substancji też natłuszczających, ale nie obawiajcie się. To wszystko jest tak dostosowane, że jest na tyle w miarę lekkie, bo to nie może być super lekka pielęgnacja przy takiej cerze, ale jest na tyle lekkie, żeby Wasza skóra dobrze tolerowała właśnie warunki atmosferyczne latem. Jeżeli okaże się, że pielęgnacja ta dzienna jest dla Ciebie zbyt ciężka, to możesz wtedy wyłączyć jeden z kosmetyków, choć w Twoim wypadku lepiej, żeby mimo wszystko ta warstwowa pielęgnacja była zachowana. Natomiast jeżeli czujesz zwyczajnie w świecie, że wychodzisz na zewnątrz i ta skóra się poci, jest po prostu nieprzyjemnie ciężko, to możesz spróbować takie rozwiązanie, żeby zastosować tylko i wyłącznie serum, odłożyć krem pielęgnacyjny i zastosować tylko krem z filtrem, bądź w drugą stronę. Odłożyć serum, zastosować tylko krem i nałożyć krem z filtrem. Oczywiście zawsze pamiętamy o ochronie przeciwsłonecznej. Jeżeli poczujesz, że Twoja skóra jest za mało nawilżona, odżywiona, zawsze częściej możesz sięgnąć po maski odżywcze i maski w płachcie bądź maski nocne. Cera numer trzy to cera trądzikowa, w tym mamy trądzik zaskórnikowy, zapalny, bliznowaciejący. Jeżeli zastanawiasz się, czy to jest odpowiedni schemat dla fungal acne, czyli trądziku grzybiczego, nie. Schemat numer cztery jest dla fungal acne, a tutaj, tak jak wymieniłam, trądzik zaskórnikowy, zapalny, bliznowaciejący. Następnie cera regularnie skłonna do niedoskonałości, bardzo przetłuszczająca się, silnie błyszcząca, w tym zaskórniki otwarte i zamknięte oraz cera dojrzała i trądzikowa.
Malutko, y, tylko wytłumaczę pokrótce, malutka różnica. Tu mamy zaskórniki otwarte i zamknięte i mamy też w schemacie numer jeden. Schemat numer jeden jest delikatniejszy w działaniu niż schemat numer trzy. Tu mamy większą pracę gruczołów łojowych i właśnie zamysł dla tego schematu jest taki, żeby to była ultra lekka pielęgnacja z zachowaniem oczywiście tego balansu nawilżenia, żeby nie naruszyć płaszcza hydrolipidowego. W związku z tym cięższe nieco kosmetyki są na wieczór, a te ultra lekkie są na rano. I teraz, jeżeli czujesz, że po zastosowaniu wszystkich kroków pielęgnacyjnych jest Ci za ciężko, zwyczajnie w świecie Twoja skóra się błyszczy, jest nieprzyjemnie, to zrezygnuj z kremu i pozostaw tylko i wyłącznie serum, a na to nałóż preparat z filtrem. Tutaj jeszcze oczywiście w tym schemacie pielęgnacyjnym ważna jest sytuacja, jeżeli chodzi o działanie przeciwzapalne, przeciwgrzybicze, yy, antybakteryjne, regulujące bardzo silnie pracę gruczołów łojowych. Tu mamy również bardzo silną antyoksydację ze względu na to, że toczący się stan zapalny w takiej cerze trądzikowej to jest wybuch wolnych rodników. W związku z tym tutaj ta antyoksydacja musi być intensywna. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze delikatne działanie złuszczające i rozjaśniające, bo jak wiadomo przy takiej cerze lubią pojawiać się przebarwienia pozapalne, więc jakby wszystko tu jest dokładnie w oparciu o takie przemyślenia. Przechodzimy do schematu numer cztery dla cery naczyniowej w każdym wieku, skłonnej do zaczerwienień i rumienia napadowego z trądzikiem różowatym w fazie rumieniowej i grudkowo-krostkowej, z łojotokowym zapaleniem skóry, z rumieniem utrwalonym. Tu również mam na uwadze skórę swędzącą, łuszczącą się z zaburzoną pracą gruczołów łojowych, dotknięta nużeńcem i trądzik grzybiczy fungal acne. Moim zamysłem, jeżeli chodzi tu o pielęgnację, jest przede wszystkim silne działanie przeciwświądowe, łagodzące, przeciwgrzybicze, przeciwpasożytnicze, antybakteryjne, delikatnie regulujące pracę gruczołów łojowych, wzmacniające ściany naczyń, antyoksydacyjne i oczywiście ochronne, dlatego że taka skóra jest wybitnie narażona na działanie czynników atmosferycznych. Teraz ważna uwaga. Jest tak zbudowana pielęgnacja, że jest jednocześnie dość lekka, ale regulująca pracę gruczołów łojowych, ale musimy tutaj zachować jakość lipidów w naskórku, w związku z tym też są substancje regenerujące. Teraz, jeżeli okaże się, że po nałożeniu wszystkich kosmetyków dziennych czujesz, że jest zbyt ciężko, to śmiało możesz zrezygnować wtedy z kremu, czyli nakładasz tylko i wyłącznie serum, a na to nakładasz preparat z filtrem.
Jeżeli czujesz, że swędzenie jest mocno takie dotkliwe, możesz częściej stosować maski łagodzące, w tym również maski w płachcie bądź maski nocne. Jeżeli pojawi się jakiekolwiek podrażnienie po preparatach złuszczających, tak jak mówiłam wcześniej, to wtedy odstawiamy, robimy sobie taką tygodniową przerwę, ale powtarzam to w przypadku tej skóry jest to znamienne, dlatego że tutaj każde złuszczanie dodatkowe będzie potęgowało jeszcze występowanie zmian, więc tu musi być skóra utrzymana ładnie w ryzach i w takiej równowadze. I schemat numer pięć jest dostosowany do potrzeb cery dojrzałej mieszanej, dojrzałej ze skłonnością do przetłuszczania się, dla skóry pozbawionej blasku, ziemistej, szarawej, dla osób palących papierosy, dla skóry z przebarwieniami każdego pochodzenia i w każdym wieku oraz z bliznami potrądzikowymi. Moim zamysłem w tym schemacie pielęgnacyjnym jest przede wszystkim zapobieganie przebarwieniom, stymulacja włókien kolagenu i elastyny, w tym również działanie przeciw bliznom, ale również przeciw zmarszczkom, silne działanie ujędrniające. Dodatkowo dodawanie blasku, czyli zdejmowanie tego ziemistego kolorytu, czyli rozjaśnianie skóry. W związku z tym są tu ujęte specjalne preparaty delikatnie złuszczające, ale zaznaczam delikatnie, dostosowane do panującej aury. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze regulację delikatną pracy gruczołów łojowych, ze względu na to, że jest tu ujęta również cera ze skłonnością do przetłuszczania się, ale tak jak mówię, to wszystko jest w takiej równowadze, czyli jest zachowany jednocześnie balans, mamy regulację pracy gruczołów łojowych, z drugiej strony dbamy o barierę hydrolipidową. Jak najbardziej również jest tutaj ujęta antyoksydacja, dlatego że ze względu na działanie promieni słonecznych mamy wyrzut wolnych rodników. W związku z tym musimy tutaj też zadziałać w tym aspekcie. Bardzo ważna informacja, jeżeli pielęgnacja, w szczególności dzienna, okaże się dla Ciebie zbyt ciężka i zwyczajnie w świecie wychodzisz na zewnątrz, czujesz, że po nałożeniu filtra jest po prostu ciężko, możesz wtedy pominąć krok z kremem, czyli nałożyć tylko i wyłącznie serum, a następnie nałożyć preparat z filtrem i to powinno wtedy wystarczyć, wtedy powinnaś odczuwać komfort. Jeżeli czujesz, że skóra jest za mało nawilżona, podrażniona, cokolwiek z nią się dzieje, śmiało możesz częściej zaaplikować maskę nocną bądź nałożyć maskę w płachcie. Pamiętaj tylko, że jeżeli zastosujesz jakikolwiek preparat rozjaśniający, delikatnie złuszczający i pojawi się złuszczanie, unikaj słońca następnego dnia, przede wszystkim w tych godzinach dziesiąta piętnasta i staraj się przebywać w zaciemnionym miejscu. To jest szczególnie ważne dla osób, które mają przebarwienia. Staramy się w ogóle w tym okresie letnim Zawsze nakładać kapelusz z dużym rondem i dbać o odpowiednią ochronę przeciwsłoneczną. Tutaj jest szczególny na to nacisk, żeby nosić ze sobą mgiełkę ochronną i aplikować ją co dwie godziny. I tak właśnie, kochane, wyglądają kompletne schematy letnie. Oczywiście pragnę uzmysłowić. To nie jest oderwanie od kolejnych schematów, czyli o co chodzi? Tutaj jest metoda naczyń połączonych. Te schematy przenikają przez siebie, tak żeby skórę przygotować na nadejście kolejnej pory roku. Tak też jest właśnie w zamyśle, jeżeli chodzi o pielęgnację letnią, dlatego że jeżeli odpowiednio zadbacie o skórę latem, nie będziecie miały naruszonego płaszcza hydrolipidowego, wtedy można przystąpić do intensywniejszych działań jesienią. A jesienią możemy naprawdę sporo zrobić. Możemy tam skórę zrestrukturyzować, możemy podejść do intensywniejszych działań, jak chociażby laserów. Natomiast absolutnie nie będzie możliwości skorzystania z takich zabiegów, czy w ogóle z intensywniejszych kosmetyków, jeżeli skóra będzie wyraźnie podrażniona i też będzie mocno nasłoneczniona, ale mocno opalona. Kochane moje, i właśnie tutaj moja taka bardzo gorąca prośba. Przede wszystkim, jeżeli już, jeżeli już koniecznie musicie się tak opalać, bo wiem, że są osoby, które po prostu bez tego sobie lata nie wyobrażają, to błagam, zasłaniajcie skórę twarzy, szyi i dekoltu. Uwierzcie mi, że naprawdę mam po prostu setki takich historii, jak panie regularnie korzystały ze słońca, a później te skóry przypominały rodzynka. Naprawdę to wygląda nieestetycznie, taka skóra starzeje się dużo szybciej. Pamiętajcie o tym, że promienie słoneczne są najszybciej wpływającym na starzenie się skóry czynnikiem. W związku z tym, jak tutaj zadbamy o to za młodu, a nawet jeżeli już jesteśmy dojrzałe i unikamy działania promieni słonecznych, to naprawdę jest znacznie korzystniej dla naszej skóry. Oczywiście, wiadoma sprawa, że słońce ma bardzo korzystny wpływ w kwestii energetycznej, w kwestii antydepresyjnej, w kwestii działania na nasz kościec. Ale naprawdę, jeżeli mamy wzmocnić nasze kości, wystarczy w zupełności, jeżeli wystawicie sobie na przykład przedramię nieochronione na piętnaście minut na działanie słońca. Oczywiście warto zmieniać taki obszar, żeby cały czas nie nasłoneczniać jednej części ciała, dlatego że zwyczajnie w świecie wtedy zwiększamy ryzyko powstawania przebarwień. Pamiętajcie też o tym, że im więcej tutaj nasza skóra na, można powiedzieć, im więcej zapodacie sobie tej dawki słońca, tym większe ryzyko powstania przebarwień, tym większe uaktywnienie komórek melanocytowych, czyli komórek barwnikowych. Więc bardzo ważna kwestia tutaj do Was, bardzo ważna uwaga, pamiętajcie o ochronie przeciwsłonecznej. Jak wychodzicie na zewnątrz, miejcie ze sobą mgiełkę ochronną, może być to też ewentualnie krem B B, czyli warto, żeby po prostu ponawiać aplikację filtrów. Więcej o filtrach, więcej o ochronie przeciwsłonecznej dowiecie się z mojego też nowego filmu właśnie o ochronie U V, tam wszystko dokładnie macie wytłumaczone. A tymczasem, kochane moje, życzę Żeby ta pielęgnacja przeszła bez, bezbłędnie, żeby wszystko dobrze tutaj, żeby cała pielęgnacja była odpowiednia i po prostu żebyście sobie poradziły z nią właśnie bez problemów, ale najważniejsze jest to, żeby wrócić z wakacji, z urlopu z miłymi wspomnieniami, a nie z plamkami posłonecznymi. Tego Wam życzę, żebyście po prostu mogły się tym latem nacieszyć, napoić tym ciepłym słońcem, ale bez martwienia się o to, że coś niepokojącego się ze skórą będzie działo. Więc jeżeli chwycicie po moje gotowe schematy pielęgnacyjne, to dokładnie tak się stanie, bo tam wszystko jest super przemyślane, żeby zdjąć z Waszych barek już wątpliwości. Ślę Wam dużo całusów gorących. Mam nadzieję, że będzie to lato naprawdę piękne i oby tak się stało, bo ta pogoda w Polsce niestety nas nie rozpieszcza. Także mam nadzieję, że tym razem będzie miła odmiana. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia już wkrótce.